Wybiła 7:00. Poranki bywają ciężkie. Wstajemy, tak? Idziemy otwierać alpaki? Idziemy otwierać alpaki z mamą. Tata dzisiaj musiał wcześniej wyjechać. A więc idziemy otwierać zwierzaczki, alpaczki, bo już czekają na śniadanko, tak? Ozzy? Ozzy, jaki ładny piesek. Pokaż się wszystkim, no śliczny. Idziemy dawać śniadanko alpaczkom, tak? Idziemy je otworzyć. Dziwnie, kochani, otwierać zwierzaki, jak <laughs> to Matylda w środku już się domaga otworzenia, więc jeżeli ktoś by nam chciał powiedzieć, że słuchajcie, możecie przecież pospać do 9:00, co z tego, że te zwierzaki poczekają? One nie mogą czekać. Jak się ma zwierzaki, ma się obowiązek, więc o 7:00 trzeba je otworzyć, po 7:00 najpóźniej, bo już się domagają wypuszczenia. Alpaczki sobie przeżuwają, leżą jeszcze, tylko Adelka stoi. O, Leoś wstał. I tak, kochani, się stało przypadkiem, że nagrywamy dzisiaj naszą alpaczą poranną rutynę. Nie sądziłam, że taki film się pojawi, dlatego że, słuchajcie, ja zwierzaków nigdy rano nie otwieram i przyznam wam się po prostu. Mój tata zawsze otwiera zwierzaki, a że dzisiaj wyjeżdżał wcześniej, no to otwieram z mamą, bo akurat jestem w domu, więc otwieram z mamą. Tak, misiaki? No tak! Oksy sobie leży jeszcze po nocy. No. Ty nie gadaj, tylko szykuj śniadanie. Dobra, już wam tutaj otwieram, żebyście mogli wyjść. Aha, tu już jest otwarte. Tu zapraszam Beniusia. Tu zapraszam Arielusia. I zobacz, Ariel, czy się coś zmieniło na pastwisku. Śniegu nie ma od 2 dni. Dobra. Tu już chłopaki otwarci. Pozgarniamy trochę. Dołożymy sianka i mieszam wam śniadanko. Dobrze, że słuchajcie, została kartka ze ściągą, co ile dla kogo, jak wyjeżdżamy i zostawiamy mamie, to sobie skontroluję. Nie, że nie wiem, tylko wolę się skontrolować, bo są dziewczyny karmiące, dziewczyny ciężarne, chłopaki, chłopaki po kastracji, więc już mieszam śniadanko. No, jeszcze chyba będzie szybki telefon do taty skontrolować, żeby wam nie dać za mało, ani za dużo oksygen. No. Przepraszam, może się pan tak nie niecierpliwić? Nie, Beniuś, nie, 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 Beniuś. No patrzcie, no patrzcie alpakę, no utrudnia jeszcze. Benek, proszę wrócić do siebie, proszę w tej chwili wrócić do siebie i mnie nie denerwować z rana. Gdzie jest Ivory? No patrzcie, sami sobie pchną tą furtkę, jak się zamka nie domknie, to świrują. A tutaj teraz, słuchajcie, jak na stołówce. Tutaj są chłopaki, tutaj jest Ariel i teraz tak. To dobrze wiedziałam akurat, jeżeli chodzi o Ariela.
Tak, Arielciu. Dobra. Mieszamy. O ile z kolacją jest łatwiej, tak rano naprawdę te porcje mają wyliczone. Chłopaki. O, matko. Dobra, mamy. Idziemy dać i zaraz wrócimy dziewczynom namieszać. Wczoraj miałam operatora, więc było mi o wiele, wiele łatwiej nagrywać niż dzisiaj. No, ale no nic, jakoś sobie poradzimy. Jakoś sobie poradzimy. Z kamerzystą i operatorem jest dużo łatwiej. Ej, bo nie jedz tego wiadra. No i co tu jest zrobione w rynnie? No chyba nie chcecie, żebym znowu nagrywała. No i znowu niespodzianka w rynnie. No co tu zrobiłeś? Kto tu nakupciał do rynny? No bez przesady. Chłopaki, teraz czekacie. Proszę nie zwalać aparatów. Ty czekasz tutaj. Spójrzcie. Jak czeka. Kto tu czeka? No tak, no ty. Przecież pani Adelki nie mogę pominąć. I ona już jest usatysfakcjonowana, już może iść. Nie, jeszcze jednak nie jesteś usatysfakcjonowana, okej. Już? O, i ona już poczeka, ale muszę ją poczęstować. Koniecznie.
Przesuń się. Dobra, Iworuś? Dobra. O panu zapomnieli, nie dali śniadania. Tak? Mariel, u ciebie to znika i nawet nie wiem kiedy. Przez chwilę się zastanawiałam, czy naprawdę dałam ci śniadanie. Robi się pomału jasno. Tutaj chłopaki też kończą śniadanko. Freciul. Tutaj alpaczki też kończą śniadanko. Oksy w izolatce. Może zjeść w spokoju. Leoś wyszedł na zewnątrz zobaczyć, co tam się dzieje. Ale jeszcze za ciemno, jeszcze wracam. Mela! Mela! I tak go dopuścisz, i tak go dopuścisz. Po co to takie straszenie się? Dokładamy sianko alpaczkom, bo przez noc, jak widać, zjadły.
Tak o. Wygląda nasza poranna rutyna. Praktycznie mało czym się różni od wieczornej, tylko tyle, że otwieramy zwierzaki, a nie zamykamy. A tak to dostają posiłek, sprzątamy, dolewamy wody, dokładamy sianka, patrzymy, czy nic się nie dzieje, czy nie zapowiada nam się żaden poród. Tak o. Mogę jeszcze dodać, że mało czym się różni, dlatego że i rano jest ciemno, i wieczorem jest ciemno na razie. Ivory? Ivory to w tym sianie, słuchajcie, aż buszuje. On wkłada całą głowę i wyszukuje to najlepsze. A Ariel, słuchajcie, Ariel zawsze, jak uda mu się dostać do chłopaków, teraz już zamkłam furtkę, więc jej sobie sam nie otworzy. Jak uda mu się dostać do chłopaków, to jedyne co robi, to leci na pastwisko, załatwia się u nich w kuwecie i wraca. Czyli zaznacza teren, że jest samcem dominującym.
Dasz buziaka? Dasz buziaka, ty zawsze dajesz buziaki. Dobra. Dobra, dobra, słuchajcie, bardzo dobra. Ajwor zanurkował cały, tak? Nie, i tak to jeszcze nie jest sobą. Tutaj wkłada głowę w szczebelki i nurkuje. Dziewczyny też jedzą sianko. Przestań. Przestań. Co ty? O, jaka grzeczna perełka. Gdzie jest Billy? I dlaczego on jest później cały w sianie? Ciekawe. Ciekawe dlaczego. Jeszcze woda świeżutka. Lecimy. Pomagasz? Mhm. Pomaga alpaczka. No pomaga, zobaczcie. Bardzo pomocna jest. No. Dobrze, Oksi, ja go tutaj, słuchajcie, zostawiam. Później pan Stasiu go tylko wypuści. I je sobie, dzidziuś. Jedz sobie. Pokażcie, jak na zewnątrz. No jasno się robi, jasno. Adelka, słuchajcie, jak ją na przykład w lato wypuszczamy po nocy i wychodzi na zewnątrz, jest naprawdę już tak jasno, to aż takie oczy ma przymrużone, że się śmieję, że okulary przeciwsłoneczne by jej się przydały. Persefona, jaka ty jesteś grzeczna dzisiaj. A Iworuś?
Persefona. Patrzcie, jak się przymila do mnie. Persefonka. Z wiadomych przyczyn Oksygen jeszcze ma śniadanko. Ale jedz sobie, a nie się zastanawiasz. Bierzesz buźkę, gryziesz, tutaj trochę postoisz, popiszczysz, jeszcze idziesz jeść. No zastanów się, Oksygen, czy jesz, czy nie, bo ja mogę cię wypuścić, ale jak ja otworzę furtkę, to ci wszystko zjedzą. A ona tylko czeka. Ona tylko czeka. Reszta wysłodków, co została, zabieramy na wieczór do kolacji. 7:46. No, to 40 minut niecałe zajęło mi <laughs> otworzenie ich tutaj. Do tego mój tata otwiera kury, owce, osła, króliki, koty, bo mamy koty w takim... Co? A ty co tu widzisz? Wysłodki! Bo mamy kotki w takim domku, Hela i Kropka, więc je też rano trzeba otworzyć, dać im jeść. Więc ja podziwiam mojego tatę naprawdę, że on rano wstaje, ma siłę, ma energię i się wyrabia szybciej niż ja. <laughs> Tak. Ale to wydaje mi się wprawienie w rutynę, tylko to wstawanie rano.